Spróbujmy teraz wyświetlić nie jeden, ale jakiś fragment ze Starego Testamentu. Klikamy więc wyświetlanie linearne. Wybierzmy, powiedzmy, fragment z Księgi Rodzaju, pierwszy rozdział od wersetu 2 do 6. I spróbujmy ten fragment wyświetlić we wszystkich przekładach polskich i hebrajskich. W tym celu klikamy pierwszy przekład polski, wciskamy Shift i Ctrl i trzymamy te dwa przyciski, klikamy ostatni przekład polski, czyli przekład Nowego Świata. Następnie puszczamy przycisk Shift, jako że tłumaczenia hebrajskie nie przylegają do polskich. Widzimy, że jest tylko jedno tłumaczenie. Zaznaczamy je myszką i sprawdźmy, czy polskie przykłady się nie odznaczyły. Nie, a więc wszystko w porządku. Teraz puszczamy przycisk Ctrl, wciskamy, klikamy na wyświetl i widzimy, że fragment Rodzaju pierwszego rozdziału od wersetu 2 do 6 jest wyświetlany we wszystkich tłumaczeniach polskich oraz na końcu jest tekst hebrajski.